Ale macie jedyną niepowtarzalną okazję, żeby zobaczyć, jak się żyje w Jałcie, jak się ma dużo pieniędzy. Tak to jeden dom mamy zrobiony. Posiadłość jest większa. Zaraz idziemy do drugiego domu. To jest posiadłość, która jest warta osiem milionów. To takie ładne psy mamy. Znaczy to mi się wydaje, że to jest ta posiadłość, bo jeszcze nie wiem, właścicielki nie ma. Będziemy ją oglądać za jakiś czas. Strasznie hałasują, ale straszą chociaż. Idziemy tu pod górkę zobaczyć, co tu jest, bo nie wiem, gdzie ta jest, gdzie ta posiadłość jest tak naprawdę. osiem milionów euro. Może jest to ciut dalej. Nie mam pojęcia. Nie mogę na tą chwilę wam powiedzieć, który to numerów nie ma. A z lotu ptaka nie będę mógł wam tego pokazać. Tu jest też brama jakaś. I tu jest coś takiego. O, nie widać za bardzo. No zobaczymy. Jesteśmy umówieni na czwartą. Przyjedzie pani o czwartej. Wejdziemy do środka i będziemy będziemy filmować. Zobaczymy, co można kupić za osiem milionów euro w Jałcie, nie? Nie jest to <laughs> mała suma. Nie jest to najwyższa cena, ale akurat ta pani zgodziła się na filmowanie, dlatego wejdziemy tu i będziemy filmować. Wchodzimy teraz do tego, do tego domu. Ja wam pokażę, jak to wygląda od A do Z. Widok jest, no fajny jest widok. <laughs> Nie mogę tam iść, bo, <laughs> bo mnie mogą zaatakować. <laughs> Tak to wygląda, kochani.
Dom był ponad dziewięć lat temu remontowany. Tak to wygląda ta willa nasza. Willa. Wchodzimy tak. Na prawo mamy garderobę. Garderoba. Dalej. To jest wszystko dla gości, nie? To jest wszystko zrobione dla gości. Tak samo tutaj jest toaleta dla gości. W takim stylu zrobiona. cztery miliony euro kosztuje ten dom. Następne pomieszczenie. Rozbieralnia, czyli szatnia. Dalej idziemy, wchodzimy na basen, który Wam później pokażę. Duży salon. Tak. Wielki salon. Nie wiem, z jakich to materiałów jest. Nie chcę już do końca się wypytywać, bo to strasznie dużo czasu. Ten dom ma tysiąc metrów kwadratowych. dziewięć lat temu był remontowany i właściciel chce za niego cztery miliony euro. Chciałbym zobaczyć, chciałbym Wam pokazać, jak wygląda taki dom w Jałcie, jak ludzie mieszkają bogaci, w jakich warunkach i za co trzeba płacić. Tak naprawdę. Wszystkie meble zostają, to co jest. Oprócz fortepian pani powiedziała, że zabierają. Kuchnia, przechodzimy do kuchni. Z kuchni jest wyjście na taras. Na taras pójdziemy, pójdziemy później, dlatego że te drzwi są zamknięte. I tak nam wygląda tu wszystko. Słuchajcie. Okej. Nie mamy dużo czasu, już jest późno. Dlatego ekspres będzie. A.
I wchodzimy sobie to. No to jest ten pierwsze piętro, to jest jakby na dół się schodzi do tego właściwego salonu, nie? Tu mamy windę. Cztery, cztery są piętra. I schody, wiadomo. Idziemy na pół piętro. I właśnie zachodzimy do gabinetu. Biurko, czyli office osobisty jego i jej. Mieszkali tutaj bogaci naprawdę ludzie, którzy chcą już tego się pozbyć. Mieli dużo obsługi, osiem osób, trzech ochroniarzy, kucharze, sprzątaczki, garderoba kolejna. W ofisie. Można wszędzie się rozebrać. Może tutaj garnitury i krawaty trzymali. Chyba tak jest. Wychodzimy. Idziemy na już pierwsze, drugie piętro w sumie. Wychodzimy sobie. To są pokoje dzieci. I garderoba. Tak wygląda, słuchajcie. Łóżeczka. Nie wiem, ile tu dzieci było. Wszystko na biało. W stylu norweskim. Można powiedzieć. O. I łazienka dla dzieci. Tak zrobiona jest. Wyjście na taras. To jest pokój dzieci starszych. I temu sobie tak pojedziemy. Wypoczywają, czyli można mieć czwórkę dzieci w takim domu. Nie wiem, ile ich było, ale są cztery łóżka. O, prysznic. I tak. Okej, wychodzimy z tego. Musimy się śpieszyć naprawdę. Idziemy do góry.
O, tu jest główna sypialnia dla tych. Tak to wygląda. Można sobie leżeć i oglądać Czarne Morze. Kto może, ten patrzy na morze. I przechodzimy do łazienki. Prysznic wielki na cztery osoby. Srebrne wykończenia. Obraz namalowany przez właścicielkę. Obraz właścicielka zabiera niestety. Nie będzie można go kupić. Wanna. O, proszę, w jakim stylu mamy toaletę. W stylu starodawnym. Płytki też wyszukane. Tak to jest. Sypialenka. Ostatnie piętro. Idziemy, to już jest wyjście na dach. O, proszę. Proszę. Sapie. Tak będziemy kręcić, bo nie mam tych butów, wiecie. Nakręcimy tak. A żeby wyjść na taras, to muszę mieć buty specjalne, a ta pani od nieruchomości sobie z Elizą gdzieś tam rozmawia. Taki mamy widok na morze i na okolice, nie? Okej. I winda dojeżdża aż do samej góry, nie? Można siedzieć sobie, patrzeć na wszystko. Dobra, zamykamy. Tak to jeden dom mamy zrobiony. Posiadłość jest większa. Zaraz idziemy do drugiego domu. Tam zobaczycie całkowitą inną odmianę. Ten dom jest w stylu nowocześniejszym. Tam będzie jako praktycznie zabytek. Inne, inne odczucie, inny nastrój. Ale zaraz to wszystko sami zobaczycie. Tak mieszkają milionerzy. osiem milionów dolarów za całą tą posiadłość. Na razie widzieliśmy jej tylko jedną część. Podpiszcie się na kanał Polak na Krymie. Cześć. Tu wchodzimy na taras pierwszy. Pierwszy taras.
O, zobaczcie, jak to wygląda. Czy chcecie się poopalać na tym tarasie? Zobaczcie. Schodzimy na dół z pierwszego piętra teraz. Drugi tarasik, proszę bardzo. O. Tak żyją milionerzy. Proszę was. No już trochę zdezolowane te milionery, ale tak się właśnie żyje. Nie inaczej. W ośmiu milionach euro. Swoje wywody dam na koniec. Ale macie jedyną niepowtarzalną okazję, żeby zobaczyć, jak się żyje w Jałcie, jak się ma dużo pieniędzy. Jesteśmy w miejscu, powiedzmy takim oddzielnym mieszkaniu, gdzie można przyjąć gości, którzy przyjadą do ciebie, no i ich tutaj zakwaterować, nie? Bardzo mi się to miejsce podoba. Obraz też mi się bardzo podoba. Powiem tak, że jest, zrobi lepsze wrażenie niż u góry wszystko jest jakby to bardziej skomponowane. Ale może mi się tylko tak wydaje, słuchajcie. Bardzo fajnie to jest. Nowocześnie. I tu mamy jeszcze taki do odpoczynku z kuchnią razem. Mała kuchenka. Idealna dla gości. Kurde, blat jakiś bardzo wysoki. Do pępka mi sięga. No ale nic. Wchodzimy teraz do kuchni, służby i nie tylko. Obsługi, można tak powiedzieć. O, tak sobie urzęduje służba. To nie jest kuchnia główna, tylko już dla służby, dla pracowników.
O, tu jakieś przedszkole było. Aż to gdzieś było.
Детская комната.
W dzieckach.
Обучались, кушали.
Aha. A, a mnogo dzieci gdzieś było?
Маленькие.
Dwoje. Dwoje dzieci było. Ale pięknie. No i toaleta. No taka, żeby służba żyła sobie. Mieszkała. A gdzieś, gdzieś spanie gdzie było? Gdzie spali? A, tam gdzie my byli.
А они просто здесь няни приходили. Они наверху жили.
Aha. A ochronniki gdzie kuszali? Tam gdzie to, tak?
Охранники, вот там будка наверху возле собак маленькая.
Tam kuszali, tak?
Да. Ну там они сидели, кушали.
Понятно. Перерывы i takie. Tu wszystko obskoczyliśmy na cacy. Zejście po schodach do drugiego domu. Lecimy dalej z materiałem. Schodzimy w dół już takim. Widzicie, jak tutaj jest wszystko stare takie.
Там бассейн.
A, no da, tam pójdziemy. Jak to zrobione już jest na inny styl. Wszystko stare. To mi się bardziej podoba. Zaraz sami zobaczycie. O, tu możemy zajrzeć do domu. Tu jest taka palmiarnia. Z tej strony będziemy w domu, to będzie widać. Tu mamy taki park w tej drugiej posiadłości. No jest cudowny. Słuchajcie, ten nawet nie wiem, jak to opisać. Wszystko w klimacie. Palmy były sprowadzane specjalnie. Sadzone takie dosyć już duże. One urosły sporo, ale specjalnie były palmy sprowadzane do tej posiadłości. Także na posiadłości mamy dwa domy. Ten jest w stylu takim zabytkowym i jest o wiele, wiele ładniejszy. No, jeżeli chodzi o umiejscowienie jego, nie? Fontanna. No jest zaniedbane wszystko już tutaj. Nikt nie mieszka dziewięć lat, czy nawet więcej. A klient zdecydował się to sprzedać rok temu, nie? Sam centrum Jałty.
I tu mamy rzut na dom. Spacerniak taki do domu, czyli jak nie wjeżdżasz, to idziesz pieszo po takim pięknym wejściu. Piękne drzewa, wysokie, proste. Jest bardzo klimatycznie. Tam było stylowo, tu jest klimatycznie. Nic dodać, nic ująć. Kompleks basenowy, słuchajcie. Tak wygląda. W poniedziałek będzie napuszczana woda. Zapewne będzie to lepiej wyglądać. Idziemy dookoła się przejść. Nie, no tu jest fajnie. Myślę, że jak <clears throat> woda będzie, wiadomo, że to już ma swoje lata, nie? Wszystko. Ale poczyścić, zakleić te niedoróbki. Bar, proszę bardzo. Imprezy dla gości można robić w ten oto sposób. Zapraszam Was w następne lato, jak już wszystko sobie tutaj porobię. Bo wiecie, muszę uzupełnić, nie chcę siary robić przed Wami. Zaproszę pierwszych pięćdziesiąt osób z konkursu, który oczywiście na moim kanale. Dlatego subskrybuj, komentuj i uśmiechaj się, bo to naprawdę warto. Warto to robić. O, o. Dobra, idziemy do domu teraz, już wszystko to obskoczyliśmy. Bardzo mi się ciężko to robi, dlatego że się ssapałem jak głupi. <laughs> Proszę, jakie są te palmy piękne. Ile to lat. Jakie są tutaj. No. No i co? I co? Malibu. <laughs> Bora, Bora. Nie trzeba wyjeżdżać. Tam działka jest mała. W ogóle prawie działki nie ma. Wszystko jest w betonie. A tu jest nastrój. Tylko że to tak naprawdę, słuchajcie, nie za te pieniądze. Stawik, no wielkością tak jak moje oczko. Zobaczcie, jaki byk. Jaki byk tam pływa. O, bambusy. Muszę sobie bambusy też posadzić. To fajne jest te bambusy. Blisko wody gdzieś.
Także fajnie wszystko, nastrój jest elegancki, nie czuć tego miasta, tej Jałty, nie? Ale jednak nie za te pieniądze, kochani. Nigdy w życiu bym nie dał. Nawet jakbym miał trzy razy tyle. No cóż, każdy ma sposób swój życia. <laughs> Może tylko mylę się, jakbym był wychowany w bogatej rodzinie. Dobra. I to jest kolejna nieruchomość. Ta już jest w innym stylu. Zobaczcie, co tu stoi. Pionier. Pionier. Niesamowite. <laughs> Ciekawe, ile to jest warte. Zobaczmy, jaki to model. No tutaj trzeba remont działać. Remont trzeba robić, słuchajcie. Nie ma jednego wyjścia. Nie ma wyjścia. Tu mamy tylko dół. Wszystko w marmurach. Piękny stół. Sufity porobione stylowe. Tak to wszystko nam to wygląda. Marmury wszędzie i wszędzie. Rowery. Tu też marmury. Idziemy do góry. Tu marmury i tu marmury. Idziemy do góry.
Сейчас, сейчас здесь еще.
O, tu mamy taki wypoczynkowy pokój. I tu mamy sypialnię taką użytkową. Tutaj mieszka syn jego szefa. No, on, syn troszkę popadł w alkoholizm, dlatego tak jest, nie? Ikona. No tak bywa. Rodzice bogaci, a dzieci czasami schodzą, no schodzą na złą drogę.
I jeszcze jedna sypialnia. A to też marmur? Nie, to jest plastik. Nie znam jeszcze to. I tu mamy łazienkę jeszcze jedną. Garderobę. Nie wiem, gdzie się światło to zapala niestety. Jacuzzi kolejne. No już się zmęczyłem, powiem wam. Dwa domy, tysiąc pięćset metrów. Ogólnie te dwa domy mają powierzchni. Jest gdzie chodzić i wierzcie mi, to tak na odpieprz zrobiłem jeszcze. Nie wiedziałem, że to tak dużo czasu zajmie, słuchajcie. Najpierw musieliśmy to obejrzeć, porozmawiać. Winda też kolejna. Sejfik. No tu dużo remontu trzeba, nie? Zacieki. Tu gdzieś palmiarnia była właśnie. O, proszę, wszystko zaszklone. Do góry nie będziemy tam wchodzić już. I telewizor, zobaczcie, Sony. Sony. Możecie sobie... Nie wiem, jaki to model, ale kurde, klasyka. Klasyka. Kiedyś to... Kiedyś to było... Dobra. Idziemy, bo już się śpieszą. Wychodzimy, nie będziemy przedłużać.